Widzowie, jedziemy do innego budynku. Ej.
Jedziemy, widzowie, przez most. Skończył się. Teraz jedziemy. A mamy budynek, widzowie. O, ale drifting. To garaż. Widzowie, bo ja będę robił bomboklata. Widzowie, wiecie, że to jest bomboklat? Zobaczcie, wysadzimy bombę. Idziemy do budynku. Peperoni tu jest. Idziemy tu.
Widzowie, teraz hakowałem grę i robimy tak. Robimy hacking gra. Tutaj wpisujemy 100. Jakoś tak. Tutaj też 100. Teraz jedzonko. To jest tyle. Przewanie. To jest tyle. Ktoś mi tu pomaga w tej grze, ale nie wiem, kto to. Jakiś chyba twórca mi pomaga. Dajcie lajka i suba, dzisiaj jest fajny odcinek. No i tak. Robimy teraz broń. Różne butelka, trailers. Tutaj mamy samochody, tak jakby wy nie wiecie. Pojazdy, części. Tak różne tutaj są bronie. Jest tu mak, ale ja biorę tego. Nie no, dobra. Biorę sobie tego, bo ten jest taki klasyczny, fajny. Ja lubię broń. Ta gra jest fajna, polecam wam grać na Robloxie.
Jak chcecie mój nick, to nick Bidol P. Dziękujemy. I teraz mam takie jakby dwa kałachy. On się nazywa Kałasznik Bombowiec. Tam jest ten gej. Widzicie? Teraz go zabijemy. Bu, bu, bu. No już nie ma. A tu jest kolejny Edgarus. U, tu, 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 tu. I proszę, nie ma go. Widzowie, to jest hakowanie gry. Apteczka, świat, świat mod, świat pit, Pitin Griffin, Brat gry, nie, nie. Finn Griffin, Pidolito, Bandito. Dzisiaj będzie event Steal a Brainrot. Może też nagram odcinek. Uuu. Podejrzany ten świat jest, ale dobra. O, mamy drzwi do samochodu. To fajnie. Kurde, to nie do tego samochodu. Idziemy tutaj. Jeszcze zobaczyć. O, światło dobre mamy. Widzowie, dajcie łapkę w górę i tak dalej. No, bo będzie fajne odcinki będą. Jeszcze jedna minutka i kończymy odcinek, bo ja mi się nie chce tak jakby. Czekajcie. Czekajcie. Dobra, widzowie, jedziemy w tamtą stronę. Zaraz wyłączę z kierunkowskazy, bo przeszkadza pewnie komuś.
Nara, widzowie, kończymy odcinek.